Cześć! Dziś na Polskie Sloty pokażemy Wam, jak testujemy kasyna online, by dostarczyć Wam rzetelną i obiektywną recenzję. Przedstawimy, jak dokładnie analizujemy różne aspekty stron hazardowych, między innymi bezpieczeństwo, metody płatności, dostępność bonusów, różnorodność gier i jakość obsługi klienta. Jako doświadczeni gracze i eksperci znamy się na tym, co liczy się najbardziej. Chcecie wiedzieć, jak działamy? Zaczynajmy! Zanim przystąpimy do napisania recenzji, najpierw rejestrujemy się w kasynie i testujemy je jak zwykli gracze. Dokładnie analizujemy proces rejestracji oraz sprawdzamy, czy kasyno skutecznie chroni dane osobowe użytkowników. Jednym z najważniejszych elementów naszych recenzji jest bezpieczeństwo, które stanowi aż dwadzieścia procent oceny. Upewniamy się, że kasyno posiada odpowiednie licencje, chroni dane graczy i oferuje bezpieczne opcje wpłat i wypłat. Przykładami wiarygodnych licencji są Malta Gaming Authority, U K Gambling Commission czy Curacao eGaming. Kasyna posiadające licencję gwarantuje przestrzeganie wysokich standardów bezpieczeństwa i ochrony graczy. Równie ważne jak bezpieczeństwo są metody płatności, które stanowią piętnaście procent naszej oceny. Testujemy, jakie opcje oferuje kasyno, czy transakcje są szybkie, wygodne i bez dodatkowych opłat. W Polsce popularne metody płatności to Blik, przelewy bankowe, karty kredytowe i debetowe oraz portfele elektroniczne jak Skrill czy Neteller. Nie zapominamy także o bonusach i promocjach. Kasyna online przyciągają graczy różnymi ofertami, takimi jak bonusy powitalne, darmowe spiny, bonusy bez depozytu, cashbacki czy promocje lojalnościowe. Dobrze zaprojektowane bonusy mogą zwiększyć szanse na wygraną, dlatego ważne jest, by poznać ich warunki i wymagania obrotu. To stanowi piętnaście procent naszej oceny. Kolejny kluczowy element, który stanowi piętnaście procent naszej oceny – oferta gier kasynowych. Kasyno musi oferować różnorodne opcje, od slotów po gry stołowe, takie jak ruletka czy blackjack. Sprawdzamy, czy kasyno ma szeroki wybór gier od renomowanych dostawców, organizuje turnieje, które umożliwiają rywalizację z innymi graczami oraz czy dostępne są wersje demo, pozwalające na wypróbowanie gier bez ryzyka utraty prawdziwych pieniędzy. Jeśli pojawią się jakiekolwiek problemy, ważne jest, by obsługa klienta działała sprawnie. Sprawdzamy, czy kasyno oferuje pomoc dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu, jak łatwo jest się z nimi skontaktować i jakie formy wsparcia oferują. Dodatkowo weryfikujemy, czy dostępna jest obsługa w języku polskim, co jest istotne dla komfortu naszych graczy. Obsługa klienta stanowi piętnaście procent naszej oceny kasyna, dziesięć procent przeznaczamy na zaufanie i wiarygodność kasyna. Zanim polecimy daną stronę, dokładnie sprawdzamy jej reputację, analizując opinie graczy na różnych portalach. Dodatkowo zapoznajemy się z polityką prywatności oraz warunkami i zasadami kasyna, aby upewnić się, że są one przejrzyste i uczciwe. Kompatybilność z urządzeniami mobilnymi to dziesięć procent naszej oceny. Kasyno musi działać płynnie na urządzeniach mobilnych, ponieważ wielu graczy korzysta z telefonów i tabletów.
Testujemy, czy strona działa na systemach iOS i Android. Sprawdzamy szybkość ładowania, intuicyjność nawigacji oraz czy aplikacja, jeśli jest dostępna, działa bez zarzutu. Wygląd strony i jej użyteczność powinna być intuicyjna, estetyczna i łatwa do nawigacji. Innowacyjne funkcje, takie jak ekskluzywne gry, wysokie jackpoty czy stoły z krupierami na żywo, mogą wyróżniać kasyno na tle konkurencji. I nie mniej ważne są środki odpowiedzialnego hazardu, jak limity wpłat, przerwy i samowykluczenie, które pomagają graczom zachować kontrolę nad grą. Podsumowując, każdy z tych elementów wpływa na końcową ocenę kasyna, która jest wynikiem szczegółowych testów i analiz. Dodatkowo dbamy o to, aby nasze recenzje były aktualne i oparte na obiektywnych informacjach, zapewniając rzetelną pomoc dla graczy. Na koniec każdej recenzji, oprócz szczegółowego rozrachunku wszystkich kategorii, podajemy ogólną ocenę kasyna. Jest to średnia z poszczególnych ocen, które przyznajemy za bezpieczeństwo, metody płatności, bonusy, ofertę gier i inne istotne aspekty. Oto, co oznaczają różne zakresy ocen. Ocena jeden do trzech. Kasyno ma liczne wady i stanowi poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa graczy, dlatego zdecydowanie odradzamy korzystanie z niego. Ocena cztery do sześciu. Platforma ma kilka pozytywnych cech, ale jest obciążona istotnymi problemami, co sprawia, że nie możemy jej polecić. Ocena siedem do ośmiu. To solidna opcja z kilkoma istotnymi zaletami, ale również z pewnymi znaczącymi brakami. Ocena dziewięć do dziesięciu. Kasyno wyróżnia się doskonałością we wszystkich aspektach, oferując wyjątkowe doświadczenie z drobnymi niedociągnięciami. Dlaczego warto nam zaufać? Polskie Sloty to zespół ekspertów, którzy od dwa tysiące trzynastego roku dostarczają rzetelne recenzje kasyn online. Z naszą wiedzą i doświadczeniem w branży hazardowej oceniamy kasyna obiektywnie i bezstronnie, gwarantując, że nasze recenzje są aktualne i dokładne. Jesteśmy na bieżąco z regulacjami i najnowszymi informacjami, a nasza strona jest łatwa do przeglądania, by użytkownicy mogli szybko znaleźć interesujące ich treści. Regularnie aktualizujemy nasze recenzje i dbamy, by były zawsze zgodne z najnowszymi informacjami z rynku. To wszystko na dziś. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami w testowaniu kasyn, zostaw komentarz poniżej. Nie zapomnij o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie ominęły Cię kolejne nowości. Trzymaj się i graj odpowiedzialnie.